Jestem w waszym dzisiejszym odcinku. Jest ze mną mój brat Bartek
Tak, i jej wydropłem Spike'a.
i Barleya.
No widzowie, Spike'a jej dropłem. Lol. Spike. I jeszcze później jej Barleya dropłem. X D, nie? Ale w sumie na tym odcinku to jest akurat koniec, bo my tylko chcieliśmy taki na szybko odcinek nagrać. I chyba jeszcze będzie kolejny. Ile dobrze pamiętam.
Wypróbuję się najpierw jakąś legendę.
Nie, to Basia, to po odcinku. Ale po co, Baśka, po co próbować?
Nie.
Przecież możesz zagrać legendą. Taki X D.
Nie nie.
Dobra, widzowie, chyba już na koniec odcinka, nie?
Proszę, proszę, bot, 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 bot.
Będziesz botem. A nie.
Ty, ty, ty.
Aha. Jakby co, to ja jej nie zmuszam, by mi dawała tego jej tableta. Tylko ona teraz chce, żebym jej to wygrał.
Nie jestem botem. Spoko.
Bo nie będzie. Ej, X D. X X D. Mówię. Czy on się leczy tym ultem? Napiszcie na to, widzowie, czy on naprawdę się leczy tym ultem? On się chyba leczy naprawdę tym ultem. Ej, co? Baśka, on się leczy ultem. Ej, ale widzowie, X D, no. Spike to. Dobra, to chyba będzie przegrana. Ale no on się kurde leczył tym jego ultem głupim.
Tak, on się leczy ultem! Halo! No napi...
Ma sześć H P, teraz osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa.
To nie jeden, no... No kurde, on się leczy chyba ultem, nie Basia?
No. Jak to być mocem?
Dobra widzowie, my już kończymy ten odcinek, bo mieliśmy tylko, chcieliśmy pokazać, że Basi dropłem Spike'a. W ogóle ja nie rozumiem jak, jak sobie nie dropłem. No zapraszam jeszcze do klubu, tak na szybko, Klub Kanada.
Od zera pucharku.
Tak, zapraszam od zera pucharków. Ym, każdy zastępca, dowódcy jest. Ym, te, teraz Basi będę trochę, będę kilka razy grał. Yy, no i my się z wami żegnamy. Elo.
Ero.
Elo.